Gdzie były krasnoludy podczas wojny o pierścień i czy miały one wpływ na jej los? W filmach poza Gimlim z Drużyny Pierścienia krasnoludów prawie nie widać, ale w rzeczywistości odegrały ważną rolę, choć daleko od centrum wydarzeń. Gdy Frodo i Sam szli do Mordoru, krasnoludy walczyły na własnym froncie. Król Dáin Żelazna Stopa, kuzyn Gimliego, dowodził armią Ereboru. Na rozkaz Saurona Easterlingowie zaatakowali na północy miasto ludzi Dale i Krasnoludzkie Królestwo. Chodziło o to, by związać siły północy i uniemożliwić im ewentualne wsparcie ludziom z południa. Krasnoludy i ludzie bronili się zaciekle. Dáin Żelazna Stopa i król miasta Dale Brand polegli, ale ich ludy schroniły się w Ereborze i przetrwały oblężenie aż do końca wojny. Czego ta bitwa miała wielkie znaczenie? Otóż gdyby północ została podbita przez Easterlingów, siły Saurona mogłyby dalej nacierać, zagrażając elfom, Rohanowi, a nawet północnym rubieżom Gondoru. Dzięki oporowi północy, czy nieświadomie, bo krasnoludy po prostu broniły swojego domu, związano dużą część armii Saurona, co mogło nawet przesądzić o losach wojny, bo gdyby południe padło wcześniej, armia ludzi mogłaby nie stanąć pod Czarną Bramą, a wtedy Frodo i Sam zwróciliby na siebie uwagę i mogliby nigdy nie dotrzeć do Góry Przeznaczenia. Po więcej popkulturowych ciekawostek subskrybuj kanał.